Umieram wyleczony z życia na wrzody po wszystkich przeczytanych książkach. Po terapii światłem krzyży wypalonych w gałkach ocznych gasnę szczęśliwy. Niczym nieznana gwiazda w upadłej galaktyce. Spoglądam dziś na niebo pełne gwiazd. Nie rozpoznaję konstelacji. Za duży to dla mnie ambaras. Widzę jednak przelatujące samoloty jeden, drugi, trzeci, szwendających się po niebie bez celu przygłupów, którzy gdziekolwiek się nie pojawią, wszędzie rozniosą zarazę. Rozpanoszeni, zawzięci i zatruci absurdem. Bez szans na miłość, bez wiary w miłość. Nigdy nie pojmą, że świat jest piękny w każdym miejscu. Które truciźnie nie powierzy słabości do urojonego Boga. Tak będzie, że nieświadome znajdzie w nich życie. Przez nienawiść odnajdą drogę do ciemności. Przez światło, którego pożądają, umierać będą. Veni ut te necem. Wolę przeżyć minutę wśród ptaków i drzew, niż w kłamliwym wynalazku ważności umierać latami. Niewinność niezwyciężonej w strachu bierności odbiera milczeniu honory.